Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj mam dla was kolejny odcinek na moim kanale, gdzie bardzo swobodnie porozmawiamy sobie o Elite Dangerous. Na początek jednak wspomnę, że ten odcinek również nagrywam nieco inaczej niż zwykle, bo będzie to taki temat, który ja sobie chciałem poruszyć, więc pomyślałem sobie, że tak jak ostatnio z Satisfactory robiliśmy taką małą recenzję tej gry i graliśmy w nią na żywo, tak samo zrobię dzisiaj sobie odcinek, gdzie popatrzycie sobie, jak nieco eksploruję kosmos w Elitce. Może nie będzie to najbardziej emocjonujący odcinek na świecie, ale dzisiaj chciałem trochę porozmawiać w pewnym sensie o przyszłości Elite Dangerous na moim kanale, no bo oczywiście jest to jedna z największych gier u mnie, którą oglądacie. Oglądacie poradniki, filmiki o różnego rodzaju patchach, nowościach, mechanice tej gry i tak dalej. Tych filmików z Elite Dangerous przez te kilka lat nazbierało się naprawdę całkiem sporo. No i często ja też miałem tutaj takie swoje założenie, że ja jakby muszę jakiś tutaj odcinek z Elitki e, zrobić, co by się nie działo. Dodatkowo tak z góry chcę was przeprosić też, jeżeli słyszycie cokolwiek za oknem u mnie w tym momencie. Zwykle to nagrywanie staram się robić w bardziej kontrolowanych warunkach, jednak w tej chwili w Warszawie jest niestety strasznie gorąco, kiedy nagrywam ten konkretny odcinek, więc bym się tutaj udusił, jeżeli pozamykałbym wszystkie okna, tylko żeby nagrać ten odcinek, więc jeżeli słyszycie coś za moim oknem, to z góry sorry. No ale taki urok będzie dzisiejszego odcinka, który jest taki bardziej na luzie, trochę mniej w cudzysłowie profesjonalny, tak? Bo ja swój kanał robię jako hobby, nie jest to coś, co robię jako taki super profesjonalny kanał, tak? No ale jednak, e, chciałem trochę porozmawiać o przyszłości Elite Dangerous na moim kanale, gdyż tak naprawdę większość z was przychodzi tutaj przez jakieś filmiki, które nagrywam o coraz to kolejnych patchach, trochę dyskutowaliśmy sobie o nowych statkach, e, nowej mechanice, która została wprowadzona gdzieś tam w jakichś patchach do Elite Dangerous, e, więc ta gra urosła u mnie na kanale dość, do dość dużego stanu, no i przede wszystkim większość z was tutaj oczywiście przychodzi z poradników, więc gdzieś tam przez tą też oglądalność tej elitki na moim kanale miałem takie, może nie wrażenie, no ale chciałem zawsze nagrać jakiś odcinek z Elite Dangerous, nawet jeżeli powiedzmy nie miałbym czegoś zbytnio do gadania, tak, na ten temat, bo wiadomo, że elitka się obejrzy. Generalnie jednak od jakiegoś czasu widzicie, że przestałem robić te filmiki, bo to też robienie takich filmików na siłę tak naprawdę nie ma, nie ma sensu. Ostatnio w przypadku elitki tutaj jakiekolwiek patche mocno się spowolniły. Mieliśmy tam jakieś zapowiedzi tych Capital Ships, które mają być w końcu tutaj posiadane przez graczy, czyli te wielkie, ogromne statki, które być może będziemy mogli posiadać gdzieś tam w kolejnym patchu. Były tam jakieś inne dodatki, które gdzieś tam po drodze się pojawiły, ale generalnie jakoś tak z tymi newsami tak raczej średnio. No i nie wiem, czy zauważyliście, że od jakiegoś czasu tak naprawdę na moim kanale bardzo długo już nic nie nagrywałem na ten kanał z Elite Dangerous. Po pierwsze trochę dlatego, że nie było co nagrywać. Nie wiem, czy zauważyliście nawet, że sporo większy youtuber ode mnie, na przykład Obsidian End, już od jakiegoś czasu przerzucił się na inne ciekawe gry o kosmosie, o czym ja również sobie myślę, bo trochę mi tych kosmosów brakuje. Właśnie między innymi dlatego, że ta elitka jakoś tak mocno spowolniła. No ileż to można mówić o Elite Dangerous, skoro powoli już te tematy nam się tutaj jakby wyczerpują, tak? Ja lubię, powiedzmy, mieć jakiś temat w głowie, który faktycznie jest konstruktywny, a nie tylko nagrywać coś dla samego nagrywania. No był taki etap jakby w żywocie elitki, gdzie tych patchy było całkiem sporo, więc zawsze było wiadomo, że coś tam się pojawi. Gdzieś tam próbowaliśmy sobie zapełnić te filmiki jakimiś ciekawymi rzeczami typu spekulacje tego, co się na przykład pokaże w świecie Elite Dangerous, no i tego typu rzeczy, tak? Ale teraz, tak jak mówiłem, od jakiegoś czasu, jak i ja, jak i ci więksi youtuberzy troszeczkę żeśmy się zatrzymali w świecie elitki. No to właśnie dlatego, że w tej chwili elitka jest w takim trochę teraz stanie, gdzie mam wrażenie, jak już sobie rozmawiamy o przyszłości, e, naprawdę desperacko potrzebujemy jakiegoś dużego patcha, który tą grę e, w bardzo duży sposób odmieni. Bo w tej chwili niestety przyznajmy sobie szczerze, że elitka jest trochę w takim stanie, gdzie no niby gra jest zajebista, niby gra się w nią naprawdę świetnie i rewelacyjnie, ale im więcej gramy w elitkę, tym więcej dostrzegamy takiego czegoś, że tak naprawdę nie używamy tutaj w niektórych rzeczach swoich umiejętności, żeby zdobyć jakiś dobry przedmiot, ale za to tutaj jakby modlimy się do generatora liczb losowych, tak naprawdę, aby wylosował nam dobrą liczbę, no i być może gdzieś tam dostaniemy jakąś tą swoją rzecz do statku, na przykład u inżyniera, którą chcemy mieć. Niestety, jak wiecie, elitka jest, jest kilka określeń. Przede wszystkim grinding, czyli po prostu co chwilę powtarzamy dokładnie tą samą czynność aż do ustalonej śmierci. Ewentualnie jakieś też określenia są, to jest random, e, <laughs> jak to się Boże ładnie tak nazywało po angielsku, R N Jesus, czyli generalnie losujemy kostką na absolutnie wszystko, co tak naprawdę zdobywamy w grze. No i tak naprawdę dopiero od bardzo, bardzo niedawna pojawiło się kilka rzeczy, które już mniej polegają na tym szczęściu, a więcej na skillu. Generalnie rzecz biorąc, na przykład w tej chwili to, co robi eksploracja, wzbogaciło się o bardzo ciekawe narzędzia, dzięki którym możemy w teorii znaleźć bardzo ciekawe planety, więc ta eksploracja z takiego losowego szukania zamieniła się w sporo mniej losowe szukanie, aczkolwiek nadal ten element gdzieś tam sobie jest, tak jak ja teraz na przykład przeszukuję ten system i tutaj generalnie nic mi się nie podoba, tak? Nie ma jakichś e, ciekawych, niesamowitych rzeczy.
No ale za to przynajmniej przeszukiwanie planet, jakichś ciekawostkach na tych planet zostało akurat tak zrobione, że jest to sporo mniej losowo e, zrobione w Elitce. Na przykład górnictwo było teraz zrobione genialnie, no bo e, z kolei możemy sobie fajnie teraz kopać w tych skałach, pod powierzchnią skały, na powierzchni skały i głęboko w rdzeniu skały, kiedy ją rozłupiemy. No i niby fajnie, no bo też wprowadzamy element takiej mniejszej losowości, jednak znowu trzeba znaleźć dobre miejsce, gdzie trzeba kopać te skałki, nawet jak już wlecimy w to miejsce, to trzeba czasami bardzo długo szukać, zanim tak naprawdę zdobędziemy dobrą skałkę. Inżynierzy to już też zostali również bardzo mocno poprawieni, ale nie wiem, czy pamiętacie na początku takie problemy, jak pojawili się inżynierzy, mieli chore wymagania, potem te wymagania redukowali, potem jeszcze raz je redukowali i potem w końcu ten system stał się teraz niby mniej losowy, ale nadal gdzieś tam ta losowość musi być, bo jakże to by inaczej u Frontiera po prostu było. Do czego dążę tak naprawdę w tej takiej, w, to, w tej takiej mojej gadaninie? Generalnie ym, myślę, jak większość z Was, ja również bardzo zahypowałem się na Elite Dangerous, ponieważ był to chyba pierwszy Space Sim, taki od dawien dawna, taki praworządny Space Sim, gdzie tak naprawdę już mogliśmy prowadzić jakąś rozgrywkę. No i ten świat był ogromny, ten świat się wydawał bardzo ciekawy i później tam nawet twórcy wprowadzili w końcu tych Thargoidów. Teraz nawet ostatnio doktor Palin, Um, coś tam się z nim stało, Thargoidzi go zaatakowali i zmienił swoją miejscówkę. No ale właśnie, tak czasami coś się pojawia w tej elicie z takiej wielkiej jebut, a potem cisza. Nic się nie dzieje. Po prostu ostatnio osobiście mam takie trochę wrażenie, że twórcy Space Simów naprawdę słabo wykorzystują bardzo duży potencjał, który jest w tym całym świecie. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby na przykład Thargoidzi nagle zaczęli atakować naprawdę bardzo mocno galaktykę i miało to jakieś niesamowite konsekwencje w świecie. No tak, oni so, one sobie tam niszczą te stacje, ale znowu ci, ci Thargoidzi chyba tak ich Frontier po prostu zaprogramowało, że się zatrzymali na tym jednym celu i jakoś tam fabuła z nimi nie jest cudowna. Pamiętacie na przykład te wielkie struktury, które stawiali sobie Thargoidzi na planetach i wszyscy byli, ło, jakie to wielkie, jakie to zajebiste, nie? Zobaczmy, co jest w środku i potem, ło, tam była jakaś maszyna, do której trzeba było włożyć rzeczy i ona fajnie tam reagowała, albo pokazywała mapę, albo jak na przykład wkładaliśmy tam jakiś element tych naszych Guardians, Boże, zawsze zapominam, jak to tą rasę nazwać po polsku, nie wiem, obrońcy, <laughs> strażnicy, e, powiedzmy sobie ta rasa Guardians, o której tutaj jest mowa w Elitce, tam niby walczyli z tymi Thargoidami, jak się włożyło jakiś element do tej maszyny, no ona tak ła, fajnie wybuchała, nie?
No ale generalnie na tym się skończyło, że he, no dobra, tam generalnie włożycie sobie jakieś tam chocki, klocki do tej maszyny, no cóż z tego, że włożyliśmy ogrom w pracy, żeby ona wyglądała niesamowicie. No popatrzcie się, jak to się świeci. Co dalej z tym wątkiem? Ja rozumiem, że Frontier chce, jakbyśmy, chce, żebyśmy odkrywali jakby ten świat sami, ale brakuje tutaj jakiejkolwiek takiej podpowiedzi, by gdzieś takie rzeczy ruszyć. No nie chce się zwykle ludziom siedzieć i nie wiem, dekodować jakichś tajemniczych rzeczy, które zajmują kilka miesięcy do zdekodowania. No, nie każdy ma tyle czasu, by siedzieć i się gapić w te cyferki, albo nie każdy ma na tyle logiczne myślenie, by się siedzieć i patrzeć w te cyferki i zagadki, a potem je jakoś ewentualnie rozwiązać. No i fajnie, bo ten temat na przykład tych baz mógł się skończyć niesamowitym jebnięciem. Tak samo generalnie temat tych barnakli na przykład, które się pojawiały, pamiętacie, w Plejadach. Pierwsze bardzo popularne barnakle, które gdzieś tam zostały znalezione, ten oryginalny site. No i fajnie, zajebiście, jakaś tutaj jest struktura, ale generalnie tam też przy tych barnaklach nic się nie działo, możemy sobie pojeździć z S R V i generalnie nic nas nie atakuje. Czujemy się całkiem bezpiecznie. Znowu z kolei ruiny na przykład Guardiansów, no coś tam lata na przykład sobie, no ale co tam rozwalimy to z tego S R V, nie jest to zbyt niebezpieczne. Co na przykład gdyby latać z jakimiś statkami tej rasy, które nie wiem, na przykład jeszcze się tam ostały i próbować je atakować, albo gdyby nagle oni zaczęli prowadzić pomiędzy sobą jakąś wojnę, no nie wiem, no daję takie przykłady po prostu kompletnie z głowy, ale naprawdę Frontier czasami wrzuca jakiś zajebisty element po prostu w grze, żeby później kompletnie go nie wykorzystać. Tak na przykład, okej, no Thargoidzi na przykład atakowali te stacje, e, chcieli po prostu tam, nie wiem, pokazać Thargoidowi, że istnieją, czy coś w tym stylu, no i zaatakowali tę stację i potem fajnie, bo pamiętam to takie pierwsze wrażenie, jak wlatywałem do tej stacji, by e, uratować tych biednych ludzi, którzy tam e, ostali się po tym ataku Thargoidów, no i fajnie, te światełka się świecą, tam latamy w tej stacji, staramy się jak najszybciej wszystko zrobić, bo statek się nas grzeje jak cholera, no ale generalnie potem gdzieś tam lecimy na jakiś statek i mm, żadnego dramatu, no generalnie da się to robić tak i trzepać na tym kasę jak, jak gdyby nigdy nic. Tak samo walki z Thargoidami na przykład są dla mnie e, relatywnie dość dużym rozczarowaniem, bo pamiętam, jak walczyłem z Kaikarotem akurat z tym podstawowym Thargoidem i jest go dość ciężko zabić, szczególnie jeżeli nie przygotujemy się tak zbytnio naszym statkiem do walki. I na przykład, okej, no rozumiem, że jest Thargoida ciężko, ciężko zabić, jest to jeden z najbardziej wymagających przeciwników i kurczę, ja bym z tymi Thargoidami walczył po prostu jak chory, gdyby nie to, że często niestety naprawa naszego statku E, oczywiście przekracza niestety kwotę, którą zdobywamy za zabicie takiego e, Thargoida. I okej, rozumiem, że ja nie jestem też jakimś niesamowitym, do, niesamowicie doświadczonym pilotem w świecie Elite Dangerous i nie wiem, być może są ludzie, znaczy na pewno są ludzie, którzy robią to milion razy lepiej ode mnie, bo, ale niektórzy zwykle przygotowują specjalny statek, specjalne buildy i poświęcają masę, masę czasu tylko na jakiś ewentualnie konkretny cel. Niektórzy są na tyle zajebiści na przykład, że e, potrafią latać, nie wiem, nad głupim Sidewinderem i zniszczyć Thargoida i okej, rozumiem to zajebiście, ale właśnie mi brakuje takiego momentu, bo ja się zajebiście czułem. Mi wcale nie przeszkadzało to, że Thargoid bardzo niszczy mój statek. No to było zajebiste uczucie. To była taka walka na krawędzi. Rzucam się coś na naprawdę bardzo niebezpiecznego i wiąże się z tym, że mój statek może się zniszczyć, tak? To był dreszczyk emocji, który zawsze towarzyszył walkom z Thargoidami. No ale dla takiego, tak naprawdę powiedzmy, no okej, no ja nie jestem jakiś niesamowity, jestem średniak. Rozwalę takiego Thargoida generalnie relatywnie powiedzmy bez problemów, zostanie mi tam trzydzieści procent pancerza albo i mniej. No i zdobywam te dwa miliony za Thargoida, a później się okazuje, że tak naprawdę koszty naprawy mi praktycznie niwelują cały ten czas, który spędziłem na napierdzielaniu tego Thargoida. Skoro spędzam naprawdę bardzo dużo czasu, żeby takiego Thargoida rozwalić, to fajnie by było za niego zdobyć jakąś niesamowitą nagrodę. No ja wiem, że są te również nowe warianty Thargoidów, które są sporo cięższe, jednak y, sądzę, że raczej wypłata za tych Thargoidów nie jest, powiedzmy tutaj, adekwatna do tego, ile siły trzeba użyć, aby takiego Thargoida rozwalić mimo wszystko. Ja rozumiem, że oczywiście są ludzie dwadzieścia razy lepsi ode mnie, w to ja nie wątpię, ja nie mówię, że jestem tutaj jakimś absolutnie zajebistym pilotem. Generalnie jednak Thargoida rozwalę w dwójkę, no może nie w pojedynkę, ale w dwie osoby, nawet statkiem, który nie jest jakoś niesamowicie przygotowany pod tego Thargoida, więc jakoś tam sobie daje radę, ale po prostu te koszty naprawy, o akurat ktoś jechał motorem na zewnątrz, te koszty naprawy akurat nie są niestety adekwatne do tego, jaką kwotę dostajemy za zabicie takiego Thargoida. Po prostu nie chce mi się tracić na to czasu, naprawdę, bo kiedy na to patrzę, to po prostu widzę tylko i wyłącznie stracony czas. Tak zajebiście się walczyło, bo z Thargoidami walczy się zajebiście, to trzeba przyznać, że Frontier się udało. Co z tego, jak nagroda jest kompletnie nieadekwatna. Kolejna rzecz, która moim zdaniem jest takim naprawdę straconym potencjałem, są to Capital Ships. Ja pamiętam znowu ten trailer, kiedy widziałem ten wielki statek, kiedy on wbija się do bitwy. No i generalnie piu piu, wojna, piu piu, tam te statki do siebie strzelają, troszeczkę gdzieś tam do nas strzelają, ale da się generalnie tym naszym malutkim stateczkiem gdzieś tak ustawić, że ten Capital Ship w ogóle nas nie ma jak kompletnie e, zaatakować, więc my go tam sobie tam powoli rozwalamy, co mamy tak naprawdę rozwalać. No i dobra, wykurzyliśmy ten statek sto tysięcy kredytów. E, Po Ja mam walczyć z Capital Ships, kiedy tylko dostaję sto tysięcy kredytów tak naprawdę za to, za gównianego N P C Elite dostanę, nie wiem, na przykład w najlepszych momentach czterysta tysięcy kredytów na przykład, tak? I walka będzie zwykle sporo ciekawsza niestety. Dodatkowo, kiedy nawet byłem w takich ym, sajtach, gdzie na przykład walczyły z sobą dwa wielkie statki Capital Ships, no to z kolei w zasadzie te statki zabijały absolutnie wszystkich N P C-ów, które gdzieś tam były w powietrzu, no i generalnie tak naprawdę jak wykurzyliśmy ten jeden wielki statek, to potem nie było z czym walczyć, bo ten Capital Ship natychmiast wszystko po prostu rozwalał jednym kichnięciem, więc w ogóle pamiętam, że choć Kajkerot kiedyś tego pójdziemy sobie tego na Capital Ships i spróbujemy go rozwalić, na pewno będzie trudno. Tymczasem siedzieliśmy sobie i klikaliśmy po prostu przycisk, by taki statek po prostu rozwalić kompletnie. Niestety właśnie ostatnio im więcej gram w Elite i być może dlatego, że już gram w Elite naprawdę bardzo, bardzo długo, dostrzegam coraz więcej takiego miejsca, gdzie jest moim zdaniem stracony potencjał i można byłoby go sobie odnowić. Dodatkowo, tak jak gdzieś wspominałem w poprzednim odcinku z Elitką, ja mam takie fazy z tą grą, gdzie bardzo często chce mi się powiedzmy gdzieś tam pograć tak naprawdę w tą gierkę, ale jak myślę sobie, ile grindu muszę zrobić, ile tam różnych, ile czasu muszę poświęcić tak naprawdę, by pograć sobie w Elitkę i coś osiągnąć, no po prostu często ostatnio odpalam jakiekolwiek inne tytuły, bo e, tutaj tak naprawdę, nie wiem, czasami nawet dam wam taką sytuację typu na przykład nasz kolega jest na jakiejś planecie A, my jesteśmy na jakiejś planecie B i czasami schodzi nam się pół godziny albo i więcej, w zależności od statku, aby dolecieć z tego miejsca A do miejsca B po prostu, żeby, nie wiem, potem sobie z nimi e, troszeczkę powalczyć i tego typu rzeczy. Oczywiście tutaj się głównie skupiam na takich elementach, które są bardzo jakby negatywne w świecie elitki, jednak jest i wiele rzeczy jakby pozytywnych w świecie elitki tak naprawdę, które już gdzieś tam sobie omawialiśmy dawno, dawno temu w różnych y, miejscach, jak na przykład o ile ta eksploracja na przykład potrafi zająć sporo czasu, to naprawdę czasami da się znaleźć takie kawałki kosmosu, które są po prostu absolutnie niesamowite w swoich widokach. Tego elitce odmówić się nie da, to jest naprawdę genialna sprawa, jeżeli chodzi o eksplorację w Elite Dangerous. E, walka jako tako potrafi być całkiem, całkiem fajna, tylko tak jak powiedziałem, w niektórych aspektach to potrafi być bardzo niezbalansowane, że, że nawet sporo kiedyś prostszych przeciwników możemy więcej zarobić niż na rozwalenie statku Capital Ship, który jest tym wielkim, ogromnym statkiem, który w teorii powinien kichnąć i nas rozwalić, tak? Na przykład są takie absurdy. Ta walka z targoidami, która jest owszem zajebiście wymagająca i super fajna, tylko tyle, że zarabianie na tych targoidach jest bardzo mizerne i rozumiem, że no oczywiście można statek przygotować sporo lepiej pod taką walkę, można wziąć na przykład statek, który ma bardzo dobrą sterowność i tak dalej, i tak dalej, takiego targoida rozwalić, tylko no nie każdy po prostu ma czas, by siedzieć i nie wiem, grindować jakiś absolutnie najlepszy setup do walki, nie wiem, z targoidem, tak? Tego typu rzeczy. Inżynierowie, którzy po prostu zajmują masę czasu, by cokolwiek tak naprawdę skonstruować na naszym statku. Chociaż znowu, jeżeli faktycznie już coś zrobimy u tych inżynierów, to zwykle ten efekt jest całkiem fajny, tak? Te ulepszenia, które proponują inżynierowie, są zwykle wyjątkowo ciekawe i muszę im tutaj przyznać, że ten konkretny aspekt również im się udał, że satysfakcja jakby z niektórych tych rzeczy potrafi być bardzo, bardzo duża. Nadal bardzo lubię handel, bo od czasu do czasu po prostu lubię się pobawić takiego kosmicznego Euro Truck Simulatora, no ale znowu z kolei ten handel wewnątrz gry jest bardzo słabo wytłumaczony i musimy używać jakichś zewnętrznych stron, gdzie jakby możemy zobaczyć, co tak naprawdę em, nadaje się kompletnie do handlowania, choć z kolei te naprawdę strony są zrobione przez community bardzo fajnie i to trzeba im przyznać, że naprawdę zrobili to genialnie, więc jest masa takich elementów, które są w Elitce bardzo niezbalansowane. Jest jakby taka sinusoida, widzimy coś zajebistego, a później jest coś strasznie kiepskiego i znowu jest coś znowu bardzo zajebiste i bardzo kiepskie, bardzo zajebiste i bardzo kiepskie, tak? Więc yy, powiedziałbym tak, yy, Elitce jest potrzebne więcej takich update'ów, jak między innymi z eksploracją, choć eksplorację moim zdaniem jeszcze można byłoby poprawić o na przykład więcej ciekawych anomalii w kosmosie, które tak po prostu można sobie znaleźć. Naprawdę tutaj potencjał jest niesamowity, co już Frontier częściowo pokazało. Chciałbym tylko, żeby te anomalie na przykład były, pokazywały się częściej i na przykład były jeszcze większe w rozmiarach. Chciałbym widzieć czarne dziury, które na przykład niszczą gwiazdy. Chciałbym widzieć te dyski, które się tworzą wokół e, czarnych dziur. Chciałbym widzieć, że czarne dziury też między innymi potrafią zakrzywić geometrię, bo do tej pory w zasadzie jak widzimy efekt czarnej dziury, to tylko i wyłącznie tło jakby e, robi ten efekt zagięcia światła e, przez grawitację czarnej dziury, a tak naprawdę reszta elementów trzy D jest kompletnie przez tą czarną dziurę niewzruszona. Po prostu gwiazda sobie wygląda tak jak gwiazda, o ile jest trójwymiarowa. No, trójwymiarowe. No tło jest akurat tutaj dwuwymiarowe, więc być może im łatwiej oczywiście było stworzyć taki algorytm. No raczej tak. Tak przynajmniej sobie myślę. Eee, co tutaj jeszcze można byłoby zrobić? Eee, tak sobie myślę w Elite Dangerous. No jest tego naprawdę dość sporo i po prostu ja w tej chwili jestem na takim etapie, gdzie trochę od elitki potrzebuję sobie odpocząć.
W tym akurat chciałem tutaj e, dojść do takiego też sedna tego filmiku, bo tutaj trochę wyrzucam swoje frustracje, a właśnie chciałem też porozmawiać o przyszłości Elite Dangerous na moim kanale. Generalnie e, jedno chciałbym tutaj zrobić na moim kanale, żeby to była akurat jasna sprawa. Rozumiem, że wiele osób tutaj do mnie przychodzi właśnie, żeby oglądać filmiki z Elite Dangerous. Obiecałem, że jakieś tam poradniki się pojawią i ostatnio mam trochę mniej czasu na tego typu rzeczy, aczkolwiek teraz jestem po powrocie z tutaj podróży Distant Worlds dwa. Jeszcze trochę mi zostało czasu, zanim tak naprawdę powrócę do głównego systemu. Naprawdę bardzo chciałem odbyć tą podróż. No i potem jak sobie zrobię tą podróż, chciałem zrobić nowy poradnik eksploracji, nowy poradnik kopania, być może czegoś, czego jeszcze nie było w przypadku moich poradników z Elite Dangerous, ale też ym, chciałbym, aby filmiki na moim kanale z Elitki nie były takim musem, tak? Czyli jakby to ująć? Chcę, żeby moje filmiki nadal z Elitki były dość wysokiej jakości, tak? Bo ja naprawdę, to jest gra, którą uwielbiam po prostu edytować. E, czy to są jakieś moje podróże, czy to są jakieś patche na przykład, bo jest tu wiele ciekawych rzeczy mimo wszystko nadal do pokazania. Ale też jeżeli będą takie momenty, gdzie w Elite Dangerous nic się nie dzieje, ja nie chcę się bać wrzucać jakieś inne gierki na przykład na mój kanał, tak jak ostatnio wrzuciłem Satisfactory, bo jest to jedna z tych gierek, w które naprawdę gram ostatnio bardzo, bardzo, bardzo często, które zabierają mi również sporo czasu, więc yy, powiedzmy mogą być takie momenty, gdzie po prostu od tej elitki troszeczkę sobie odpoczniemy na moim kanale, tak jak to było dokładnie ostatnio i nie chcę y, robić czegoś takiego, że będę właśnie wrzucał filmiki na mus, bo dawno elitki nie było, no i nabijamy sobie wyświetlenia, tak? Wyświetlenia są bardzo fajne z jednej strony, oczywiście tak, ale y, no w tej chwili nie mamy o czym gadać w elitce, także jeżeli zobaczycie teraz, że Elite Dangerous na jakiś czas y, zniknie jakby z mojego kanału albo będzie pojawiało się bardzo, bardzo rzadko, to jest jakby kwestia tego w tej chwili, że po prostu w elitce znowu nic się nie dzieje i nie mamy jakichś ciekawych tematów do omówienia, albo po prostu to, co się dzieje, moim zdaniem nie jest godne tego, aby robić taki fajny, pełnoprawny odcinek, który zajmuje sporo czasu. Po prostu chcę, żeby te filmiki, które robię, były naprawdę takie w cudzysłowie z serca i żeby miały one jakąś logikę, a nie tylko paplamy sobie e, dzisiaj w nowym patchu zmienili e, lasery i teraz generują sześć i pół procent mniej ciepła e, oraz generalnie e, teraz minigun strzela o zero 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 kropka jeden więcej pocisków na minutę. Wiecie, tego typu rzeczy chcę uniknąć na moim kanale, bo są inne kanały, moim zdaniem, które robią to lepiej. Są kanały, które robią różnego rodzaju newsy na ten temat. E, na przykład Jamix robi bardzo śmieszne i satyryczne filmiki i wbrew pozorom bardzo informacyjne filmiki na temat tego, co tutaj się dzieje, więc e, jest tych rzeczy całkiem sporo na YouTubie.
Więc po prostu puenta jest taka, że będę starał się robić te filmiki z Elite Dangerous tylko wtedy, kiedy faktycznie mam coś do powiedzenia, a trochę wam chciałem wytłumaczyć też, dlaczego jest w tej chwili taka duża przerwa u mnie na kanale z tym konkretnym tytułem. Więc ja już tutaj gadam od prawie dwudziestu pięciu minut, także myślę, że e, macie taki dłuższy odcinek z Elite Dangerous, który nieco podsumowuje moje ostatnie e, myśli. E, zobaczę, ja być może do Elitki niedługo wrócę, bo e, sporo naprawdę w Elitkę ostatniego czasu nie grałem. To jest jeden z niewielu powodów teraz, dla którego ostatnio odpaliłem Elitkę, bo chciałem nagrać dla was ten materiał e, i zobaczymy, co się tak naprawdę będzie działo dalej w przyszłości Elite Dangerous. E, Tymczasem myślę, że chyba na dzisiaj skończę już ten odcinek mojego pitolenia na temat Elite Dangerous. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.